Everybody now.
Siema, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać na temat tego, czemu nic się nie pojawia na moim kanale, czemu nie nagrywam, nic nie publikuję, żadnych filmów, nic a nic. Otóż sprawa jest dość skomplikowana, gdyż tydzień temu w piątek, tak, w piątek, wyrwałem bana za to, że nie doszedłem na czas do gry. No i słuchajcie, zaraz wam to opowiem, broń kupię, dobra. Zacząłem grać miksy, miałem startować z tą serią taką, co wam mówiłem, że będę grał wszystkie mapy i tą, którą przegram, odpada, a ta, która wygra, przechodzi do następnej tury i gramy ją jeszcze raz, nie? No i wyszło tak, że tak, gram sobie ten, odbanowali mnie wtedy, pamiętacie, też dostałem bana. No i odbanowali mnie. Zacząłem grać, zagrałem sobie tam dwa Dusty, Inferno, tam wszystko wygrałem, ładnie, pięknie, awansowałem do Golda dwójki. Potem wam pokażę tą rangę, jak ktoś nie wierzy, co nie? <laughs> Bo widać, sami widzicie, jak ja gram, jak pizda. No i co miałem mówić? No i gram te miksy, co nie? Wszystkie. Ładnie wygrałem, awansowałem do tego Golda dwójki. Wszystko ślicznie, elegancko. No i tak, postanowiłem zagrać kolejną mapę Inferno. No i gram, ładuję się, super, zajebiście, cieszę się tam, kurwa, że zagram sobie kolejną mapę, kolejnego miksa, sobie łatwo wygram i będę jechał do tego, do Golda trójki, co nie? No i to kurwa chuj, co nie? Ładuje mi się mapa, kończy się ładować, ja już taki podniet, nie? Super, herbatkę se kurwa zrobiłem. I jeb, skraszowało mnie, co nie? Wyjebało mi CS-a. Nic się nie rusza, zaciął się komputer. I se tak myślę, kurwa, co robić? Czy czekać, aż mi się to no odetnie, co nie? Czy zresetować komputer? No i dalej nic nie mogę zrobić, ruszam myszką, kurwa, już spanikowany, bo wiedziałem, że jeśli nie wejdę, dostanę bana na 7 dni kolejnego. Czekajcie, zabiję tego śmiecia. Dobra, kurwa. Pięciu naraz.
No i ten. No i postanowiłem zresetować komputer. Zresetowałem ten komputer. Włączam Steama. Ładnie działa. I kurwa, komputer mi się zaciął, nie mogę CS-a włączyć. Odpalił mi się CS. Wchodzę do gry. I chyba kurwa zostało jakieś tam 10 sekund do końca. Do tego, do powrotu mojego. Tak myślę, że tyle zostało. I jeb, kurwa, wszedłem na mapę. Wszyscy zaczęli się rozłączać. Dostałem bana, kurwa. 5 sekund. Jakby kurwa 5 sekund nie mogli poczekać i by mi się nic nie stało, kurwa, co nie? No i z tego właśnie powodu nie nagrywałem nic na mój... O kurwa, tu był śmieć jebany. Nogi mu napierdalam w kolana. No i wtedy miałem nagrywać już tą serię z tymi miksami, co nie? Że będę grał te wszystkie miksy, jak już mówiłem. A tu chuj. Nie udało się, niestety. Giń, kurwa. O chuj, lojo, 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 lojo. Ty śmieciu jebany. Giń, kurwa, giń. Więc tak, w piątek, no wtedy się kończy mój ban, znowu w piąteczek. Znaczy nie, wtedy chyba się w środę skończył. <laughs> I w piątek zaczynam tą serię z tymi miksami. Będę grał wszystkie miksy bez... Wszystkie miksy, co ja też pierdolę. Wszystkie mapy bez wyjątku. Nie no, wyjątek stanowią te mapy z tego, z operacji, bo ich nie zamierzam grać. Tak, kurwa, nie znam żadnej tam mapy. Może tam season z tego, co oglądałem, ale no wiecie. Chuja, chuja pamiętam, co tam było. Gisz ma to. No i od Dusta aż tam po tam, co tam ostatnie jest, nie pamiętam. Mam nadzieję, że uda mi się wszystkie wygrać i wszystkie przejdą do następnej tury. <laughs> Nie no, chciałbym, co nie? Ale to jest kurwa, to co ja robię ostatnio to jest nie do pomyślenia. Kurwa, w plecy typa nie trafię. Rozglądam się jak idiota. A w ogóle co robiłem przez ten czas, jak nic nie nagrywałem, to powiem wam, że kurwa, spierdalaj. Ćwiczyłem. Ćwiczyłem, grałem na deathmatchach. Oczywiście nie grałem na tych deathmatchach, co teraz gram, bo to jest ten deathmatch z tego. Z tej grupy, co tam się wchodzi w start i tak dalej. Ja sobie wszedłem na deathmatcha Neogar. Jest tam, grają różne takie gwiazdy podobno.
Różne te kurwa paszy, nie paszy, tricepsy, bicepsy. Powiem wam, że tam jest serio ten poziom. Można tam się nauczyć grać. W ogóle jest inaczej. Musicie se wejść, co nie? Sobie wejść. Sami sprawdzicie, czy wam się podoba. Serio, pogracie tam w tydzień, nawet przed jakimś miksem jak gracie. To akurat kurwa niech strzelają we mnie. Nie gram na poważnie. Tylko tyle, że chcę z wami porozmawiać. Oczywiście wiem, że... Kurwa, co ja robię? Widziałem tu typa. Oczywiście wiem, że równie dobrze mógłbym nagrać tego vloga. Ale nie mam kamerki. A mam laptopa, ale z laptopa kamerka jest zjebana, nie będę nagrywał vlogów. A po drugie, ryj mam brzydki, to po co sobie. No i ten. I powiem wam, ćwiczyłem, poziom serio jest, dam wam w opisie tego IP do tego serwera. No i co? Nic więcej wam nie mam do powiedzenia. Kurwa, w plecy, cfelu, tu, pięciu. W piątek na 100% zacznę tą serię. I kurwa zamierzam do świąt nie, bo święta już są za niedługo. Przez święta, tak, dobić tego kałacha. Może mi się uda, może nie. Spróbuję, będę próbował serio. No i między innymi też, jak teraz nie nagrywałem, ćwiczyłem nie tylko dlatego, żeby mieć skilla. Znaczy kurwa, co ja pierdolę. Tylko dlatego, żeby mieć skilla. Bo to by było bez sensu, jakbym wszystkie wam odcinki nagrywał takie, że chuj, pogram sobie dla jaj, co nie? To było bez sensu. Lepiej też, wiecie, gram, pokazywać coś, swoje umiejętności, dzielić się z wami. O, w ogóle mam też w planach nakręcenie takiego poradnika. Patrzcie, kurwa, pięciu, a ja żadnego nie zabiję. Takiego poradnika. Poradnik. Taki poradnik tego rzucania granatów, gdzie co i jak dla początkujących. W sumie ja też gram jak początkujący. To więc kurwa sam się od siebie czegoś nauczę. <laughs> To będzie typ. No i deathmatch się kończy powoli. Ja się będę z wami żegnał. To, co miałem przekazać, wam przekazałem. Kurwa, gram, bo gram. Chciałem z wami tylko pogadać. Nie patrzcie na to. <laughs> Kurwa. Bez celownika. Frajer farci.
I mam nadzieję, że widzimy się w piątek. Znaczy, że nie mam nadziei, tylko na 100% się widzimy w piątek. Na 100% zacznę tą serię z tymi miksami. Dobra, wyjdziemy, tu nie będziemy, zobaczymy, może nam coś dropnie. A, same z operacji rzeczy. Dobra, wyjdziemy sobie do tego. Do menu główne. Jak widzicie, Golda dwójkę wbiłem. To kurwa mam tyle tych wygranych i tylko Gold dwójka. Wstyd. Wstyd, kurwa, i hańba. Dobra, ja się będę z wami żegnał. Tam widzimy się w piątek. Czekajcie oczywiście na filmik w piątek, to będzie 19. Tak, 19 to będzie. No i tak myślę, o której tu bana wyrwałem około 23, więc tak 23 nagram. Jeśli nie zdążę, to na pewno rano wrzucę, ale postaram się nockę pierdolnę specjalnie dla was. Nagram tego miksa, rozpocznę tą serię w końcu, bo kurwa ból dupy mnie ściska, jak nic nie nagrywam. O, co by wam tu jeszcze powiedzieć? No nic, dobra, żegnamy się, że ja się żegnam z wami, wy ze mną. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Zaskoczę was moimi, kurwa, umiejętnościami z kosmosu. Tam polecajcie mnie znajomym, udostępniajcie mnie na Facebooku. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę, no i oczywiście w dół, co nie? No jak to tam woli, oczywiście wolę te w górę. Komentujcie moje filmy, tam mówcie, co robię źle. Jeszcze mikrofon mi trzeszczy. Wszystko z czasem będzie to wyglądało lepiej. Tak myślę, że do maja ogarnę sprzęt, no bo te moje filmy nie są zadowalające, nawet dla mnie. Sprzęt trzeba ogarnąć, komputer nowy, słuchawki, myszka, jeśli między innymi też do CS-a. No i to wszystko, co nie? Staram się, żeby mój kanał się powoli rozwijał. Właśnie, musicie wejść na mój kanał i zobaczyć sobie mojego pięknego awatara i zdjęcie w tle. Wiem, że to nie jest profesjonalne zbyt. <laughs> To jest taka prowizorka, ale sami widzicie, że staram się, żeby ten kanał się rozwijał, do przodu szedł. No i to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Siema.